Korea, Seul, mamy dzisiaj specjalne wydarzenie Netflixa. Możemy zobaczyć te charakterystyczne trumny z serialu. Podejrzewam, że no nie ma tam nikogo w środku, chociaż zadziwiło mnie, że pani, która stała obok, powiedziała po koreańsku, czy wszyscy są już w środku. Jest spotkanie z aktorami, które się zacznie dopiero o 8:30 wieczorem, więc raczej wątpię, że przez godzinę by jechali razem z całą paradą w trumnach. Wielki hit tutaj. <laughs> Nie wiem, czy pan ze mną zagra w grę i mnie zabierze ze sobą. Szła już parada z naszymi żołnierzami. To jest z moimi włosami nie tak. Aż chciałoby się, żeby taka oto piękna skarboneczka była nasza. Zanim ta parada się cała zacznie, ja już tu zwiedzę wszystko. Tu mamy, proszę bardzo, kolejną grę, której akurat taki najbardziej, który mnie chwycił moment za serce, to jak syn swoją mamę zostawił, ale się zemściła na nim, oczywiście się nie śmieję. Zgij Mateo. <laughs> Bardzo. Takim różowym autkiem to bym nie pogardziła. Oglądamy sobie właśnie paradę. Ścieżka dźwiękowa w Squid Game jest dość mocna, więc słyszeć to na żywo to jak na prawdziwym koncercie. Prawie jakbym po prostu brała udział w każdej z tych gier przez ostatnie 3 sezony, proszę bardzo. Czekałam się aż 45 minut. Damy.